Witajcie! Dzisiaj poruszymy sobie bardzo pożądany temat. Co będzie modne na rynku wnętrzarskim w obecnym sezonie? Rok 2021 jest przełomowy, jeżeli chodzi o trendy wnętrzarskie. Po wielu długich miesiącach izolacji, w których praca, nauka i wszelki wypoczynek zostały przeniesione do wnętrz mieszkań, zupełnie zmieniło się podejście do aranżacji wnętrz. Okazuje się, że pomieszczenia nie tylko powinny być pięknie urządzone, ale również niezwykle praktyczne, nie zapominając o każdym z ich przeznaczeń. O to, co będzie królowało w obecnym sezonie, postanowiliśmy zapytać u źródła. Dzisiaj będziemy gościć w naszym odcinku projektantkę wnętrz z 20-letnim doświadczeniem, panią Walerię Pawłowską. Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma Pani bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o projektowanie wnętrz i architekturę. Czy może Pani nam zdradzić, jak to jest z tymi trendami? Czy one pojawiają się nowe co roku, czy może zostają z nami na kilka najbliższych lat?
No powiem tak, że są dwa rodzaje trendów, długoterminowe i takie mikrotrendy. Długoterminowe trendy znajdują się z nami przez jakiś czas dłuższy. Na przykład, no nie wiem, tam biel z drewnem bardzo długo trwało.
Tak.
A taki trend jak granatowy to trochę krótszy czas i wtracają swoją aktualność.
Rozumiem. To może zacznijmy sobie od roku 2020. Czy może Pani pokrótce opowiedzieć, co królowało w tamtym sezonie?
Modnymi w tym roku byli kolory zieleni, kolory brązu, takie połączenie mleka z kawą.
Czyli takie kolory ziemi bardziej naturalne.
Tak, kolory ziemi, szarości, różowe kolory, taki róż, pudrowa róż. Wrócił się styl lat 70. Wróciła się faktura na ścianach, na przykład wykorzystana w panelach ściennych, takie dekoracyjne lamelki.
Takich dekoracyjnych. A kiedy pojawiają się nowe trendy wnętrzarskie i kto tak naprawdę je ustala?
Żeby wyznaczyć trendy na przyszłość, trzeba wiedzieć, czego pragną konsumenci. I tym zajmują się trendsetterzy, obserwatorzy trendów.
Czy zauważyła Pani, że ten rok 2021 jest jakiś przełomowy, jeżeli chodzi o te trendy wnętrzarskie?
Tak, oczywiście ten rok jest bardzo przełomowy. Mocno wpłynęła pandemia na trendy wnętrzarskie. Ludzie siedzieli doma i musieli swoje strefy podzielić na takie domowe biuro.
Tak, praca była bardzo często przenoszona do domu, tworzyły się tak zwane home office'y.
Tak.
Również nauka przecież, tak?
Tak, i jeszcze powiem tak, że swoje mieszkanie klienci chcieli podzielić na takie strefy. Na strefę odpoczynku, na strefy pracy, na strefy jedzenia, gry i inne, bo cały czas wprowadzony w domu, no trudno siedzieć.
Czyli nagle mieszkanie musiało być tak zaaranżowane, żeby wszystkie rzeczy można było w nim robić w spokoju.
Tak, i dlatego stał taki trend otwartej przestrzeni, żeby było więcej światła i takie podziałowe jakieś ścianki, panele, nawet prosto meblami.
Czyli ważne było to oddzielenie, tak?
Tak.
Konkretnych stref od siebie. Dobrze, a co jeszcze właśnie takiego?
Jeszcze ludzie stęsknili za zielenią, za ogródkiem i dlatego wprowadzili we wnętrza takie swoje małe ogródki. Teraz w trendach dużo zieleni, takich
Powrotu do natury, tak?
powrotu do natury. Ale z tym trzeba bardzo uważać, bo kiedy dużo różnych roślin, to też może być taki bałagan i wtedy mieszkanie staje podobne do oranżerii, a to nie jest dobrze.
Tak. W takim razie, co jest teraz na czasie i na co powinniśmy zwracać uwagę, projektując swoje mieszkania w obecnym czasie?
W trendach 2021 roku znajduje się dwa podziały stylu: minimalizm i maksymalizm. Minimalizm to takie przytuszone kolory, połączenie drewna, natury, a maksymalizm to bóstwo kolorów, wolność w wyborze mebli, złoto, miedź, różne metale.
Metale.
W tegorocznych trendach króluje także unikatowe meble oraz dodatki, które tworzą ten unikalny styl. Na czasie także monochromne wnętrza, kiedy jest jeden kolor i różna tekstura, różna faktura. Popularne jest także marmur, drewno, granit, złoto. Kolejny styl, który nie wychodzi z mody, to taki styl modern classic. Proste formy, jasne farby. Wystarczy dodać tylko kilka akcentów, jakieś lampy, Dodatki i już wnętrze staje eleganckim. Jeżeli chodzi o materiałach, to bardzo modny jest welur.
A czy może Pani powiedzieć, jakie kolory będą modne w tym roku we wnętrzarstwie?
Ukochanymi kolorami Polaków wciąż biel, butelkowa zieleń, granatowy, różne odcienie róży. Zostają szarości, beton też bardzo lubią.
Szarość pewnie jest też dobrą bazą dla innych kolorów.
Tak, tak, bo na szarości bardzo dobrze widać różne akcenty. To może to być taka baza. Dużo czytałam artykułów na ten temat i powiem tak, że klienci wybierają kolory te, które lubią i nie patrząc na te trendy.
No tak.
Na przykład to, co czytałam, że w tym roku będzie modne połączenie szarego i żółtego, takie yellow i grey.
Tak, słoneczny.
Ale powiem, że na to jesteśmy architektami, żeby dać ten kierunek naszym klientom, żeby zrozumieć, co oni pragną, w jakich kolorach czują się siebie lepsze.
Bo nie zawsze przecież zdarzy się tak, że te modne kolory komuś będą odpowiadały, prawda?
O tym chodzi, na przykład takie jaskrawe kolory jak fiolet. No powiem tak, że we wnętrzu nie sprawdza się, bo potem po czasu ludzie stają bardzo zdenerwowani.
Nie sprawdza się za bardzo. Tak, bo też kolor pewnie ma wpływ na nasze samopoczucie.
Tak samo jak co chodzi o takim kolorze jak czerwony. Też to taki akcent, ale akcenty oczywiście, że mogą być i zawsze to jest aktualne.
Rozumiem. A jakie style wnętrzarskie będą panowały w obecnym sezonie?
Powiem tak, że moi klienci wybierają różne style. W ostatnich czasach to robiliśmy modern classic, stylistyki lat 70.
Tak.
Robiliśmy wnętrze, taki boho styl, takie połączenie skandynawskiego z naturą. Loftowe wnętrza na przykład, połączenie bardzo eleganckie, takie loftowe, nie gdzie dużo metalu, ale a gdzie jest połączenie metal z takimi klasycznymi elementami, taki amerykański loft.
Czyli już takie bardziej eleganckie. Czyli jeżeli chodzi o style, to jest całkowita różnorodność według preferencji głównie, tak?
Tak, oczywiście.
A jakie materiały wykończeniowe będą królować w tym roku? Po które będziemy sięgać najczęściej?
No powiem tak, drewno, kamień, metal, naturalnie, tak, jakościowe materiały muszą być, naturalne materiały.
Czyli naturalne, tak?
Na przykład ratan, różne tekstury, szkło, lustra.
Niezwykle ważne we wnętrzach jest prawidłowe i ładne oświetlenie. Na co będziemy stawiać w tej kwestii w obecnym sezonie?
Powiem, że bardzo lubię w ogóle oświetlenie. Staram się w swoich wnętrzach projektować oświetlenie takim czynem, żeby byli różne scenariusze życiowe, żeby klienci sami mogli kombinować ciepłe, zimne oświetlenie, temperaturę. Bardzo lubię techniczne oświetlenie, lubię ozdobne oświetlenie i połączenie, bo na przykład techniczne daje dużo światła, ozdobne mocniejsze, ozdobne podkreśla stylistykę wnętrza.
Mocniejsze takie światło. Czyli w swoich projektach Pani łączy różne wariacje, tak?
Tak, oczywiście.
Różne kombinacje światła.
Często lubię dawać klientom jak najwięcej światła. Oczywiście, że trochę to kosztuje, ale potem bardzo komfortno do życia.
Czyli światło daje naprawdę znakomite rezultaty i znakomity efekt końcowy. Może podkreślać całą stylistykę.
Tak, tak, tak jest.
Czy poza modnymi pomysłami na różne aranżacje zostały wyznaczone jeszcze jakieś pomysły na spersonalizowane pomieszczenia, takie jak na przykład kuchnia, sypialnia czy może salon?
Powiem, że od wielu lat jestem specjalistą z projektowania kuchni. I tendencją tego roku jest, no nie tylko tego, a poprzedniego tak samo, jest otwarte przestrzenie. Przede wszystkim kuchnia musi być funkcjonalną, a poza tym designerską, wzorniczą.
Jest to coraz częściej też pomieszczenie, w którym się przyjmuje gości.
Tak, mam tak, że klienci na początku wybierają kuchnię, wybierają fronty, kolory, a od tego potem zakładamy całe pomieszczenie i dzielimy dalej na te zony, strefy.
Strefy, tak? A czy z praktycznego punktu widzenia podczas swoich projektów zauważyła Pani, że klienci wybierają jakieś szczególne style, pomysły, aranżacje, że to się jakoś powtarza?
Jak wcześniej wspominałam, pracuję z klientami w różnych stylach. Łączymy te style, bardzo lubię połączenia stylistyczne.
Czyli mieszanie stylów w jednym, tak?
Mieszanie, tak. Uwielbiam mieszanie nowoczesności z klasyką. Mało mam takich klientów, ale lubię takie połączenia.
To może na koniec zapytam, czy podczas projektowania sugeruje się Pani tymi obecnymi trendami?
Staram się tworzyć wnętrza, w których klienci cieszą się swoim życiem przez długie lata.
Dobrze, to na koniec może Pani wspomni, gdzie możemy Panią znaleźć i gdzie Pani pracuje.
Tak, oczywiście. Zapraszam serdecznie do Domoteki, salon Nolta. Jestem tutaj w ciągu tygodnia od 10 do 21. Proszę bardzo, porozmawiamy.
Tak, kontakt będzie podany w opisie pod filmem, a ja bardzo dziękuję za rozmowę, dużą dawkę inspiracji i pomysłów.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Trendy wnętrzarskie z pewnością wyznaczają kierunek, w jakim powinniśmy się kierować, projektując własne wnętrza. Jednak nie zapominajmy przy tym o stylu, upodobaniach i osobistych preferencjach, bo to one kształtują nasze wnętrza. Zostańcie z nami, bo już niedługo więcej filmów z ekspertami i piękne wnętrza.